Cześć, chciałem pokazać 10-calowy monitor firmy 5TECH model VERUS z wbudowanym Wi-Fi do przekierowania połączeń na smartfony. Monitor ten posiada ekran dotykowy typu IPS. Podstawowe funkcje i możliwości tego monitora to interkom do przekierowania lub połączenia się z innym monitorem w jednym systemie, główne ustawienia systemowe monitora, ustawienia stacji bramowej. Tutaj mamy możliwość ustawienia sobie trybu nagrywania w formie filmu lub w formie zdjęć, regulację czasu otwarcia elektrozaczepu, ustawienie czułości detekcji włączenia jej lub uruchomienia automatycznej sekretarki. Tutaj mamy możliwość wyboru rodzaju dzwonka. Fajną funkcją jest to, że możemy sobie ustawić głośność dzwonka w zależności od pory dnia. Mamy takie trzy ramy czasowe. Możemy też ustawić sobie własny dzwonek z pliku MP3 lub MP4 z karty microSD. Ustawienie dodatkowych kamer podłączonych do monitora, kamer analogowych CCTV Full HD do 2 megapikseli. W tym folderze mamy możliwość podglądnięcia statusu monitora w sieci internetowej, ustawienie ramki cyfrowej. Monitor w trybie czuwania może nam wyświetlać zdjęcia w formie takiej ramki. Z tego folderu mamy możliwość ustawienia sobie przywróceń ustawień fabrycznych lub aktualizacji oprogramowania monitora. Możemy również sformatować kartę. Monitor obsługuje kartę w formacie microSD o pojemności do 128 GB w klasie szybkości 10 lub wyższej. Tutaj możemy sobie podglądnąć obraz z wejść lub z dodatkowych kamer podłączonych. Tutaj mamy możliwość sobie przeglądnięcia filmów, muzyki lub zdjęć z karty pamięci. W tym folderze mamy zarejestrowane wszystkie połączenia ze stacji bramowej, automatycznej sekretarki, rejestr detekcji ruchu ze stacji lub z kamery, ewentualnie dodatkowych czujników alarmowych, które możemy podłączyć do monitora. Fajna funkcja szybkiego przełączenia monitora w tryb nocny, kiedy nie będzie nam dzwonił, lub w tryb poza domem, kiedy włącza automatycznie sekretarkę. Otwarcie bramy wjazdowej. No i fajną funkcją jest to, że monitor na głównym ekranie pokazuje nam ilość połączeń ze stacji bramowej, ilość zostawionych wiadomości w sekretarce lub ilość wywołań z rejestru detekcji ruchu lub o ilości alarmów z dodatkowych czujników podłączonych do monitora.
Pokażę teraz, jak stacją bramową wywołujemy monitor. Naciskamy sobie przycisk dzwoneczka. W tym momencie monitor już nam dzwoni. Odrzucimy sobie teraz to połączenie, żeby wyłączyć dzwonek. Pokażemy wszystkie przyciski funkcyjne w momencie, kiedy stacja zewnętrzna wywołuje nam monitor. Przycisk odebrania połączenia, rozmowy, ustawienia obrazu i głośności, zasterowania bramą wjazdową, otwarciem elektrozaczepu, nagraniem filmu lub nagraniem zdjęcia i wyjście z trybu podglądu. Przejdziemy teraz do konfiguracji podłączenia monitora do telefonu. Wchodzimy sobie w ustawienia. Monitor ma być ustawiony w tryb EZ. Wcześniej trzeba sobie zainstalować aplikację Tuya Smart, zarejestrować ją sobie na swoim koncie. Po uruchomieniu aplikacji dodajemy sobie monitor, wybieramy folder nadzór wideo, urządzenie Smart Doorbell. W górnym prawym rogu wybieramy sobie EZ Mode, potwierdzamy, sprawdzamy sobie nazwę swojej sieci, hasło dostępowe do routera, klikamy sobie dalej. W tym momencie telefon komunikuje się z monitorem i po chwili powinno nastąpić połączenie monitora do aplikacji. Telefon zarejestrował monitor, zakończono dodawanie urządzenia, automatycznie wywołujemy już monitor. W tym momencie już mamy włączony podgląd i tutaj mamy podstawowe funkcje z aplikacji: otwieranie bramy, otwieranie elektrozaczepu, zapis w formie zdjęcia, w formie filmu na pamięci telefonu, włączenie mikrofonu. Z tej pozycji możemy z aplikacji przeglądać cały materiał filmowy lub zdjęciowy zapisany na pamięci karty umieszczonej w monitorze. Pokażę teraz, jak podłączyć do monitora dodatkową kamerę analogową CCTV, kamera Full HD, 2 megapiksele, kamera podłączona do gniazda kamery numer 1. Tak jak wcześniej mówiłem, możemy podłączyć do trzech takich kamer. I mamy szybki podgląd. Kamera pierwsza. Mamy podgląd z naszej kamery.
Wywołamy sobie teraz ten obraz z telefonu. Uruchamiamy aplikację, wybieramy sobie nasz monitor i w tym momencie mamy już podgląd na tą dodatkową kamerę. I tutaj sobie również możemy przełączyć obraz z powrotem na kamerę zamontowaną w stacji bramowej. Pokażę teraz, jak monitor przekierowywuje nam połączenie na smartfona lub na smartfony. Możemy udostępnić do 6 smartfonów w jednym systemie. Ważne jest to, że mam teraz telefon zalogowany do sieci zewnętrznej, czyli do sieci komórkowej LTE. Pokażę, że to przekierowanie przychodzi bez żadnych opóźnień. Wywołujemy sobie monitor. Już mamy połączenie na telefonie. Pojawia nam się powiadomienie. Klikamy. Następuje przekierowanie i otwarcie aplikacji. Mamy w tym momencie już podgląd na stację bramową. I teraz bardzo ciekawa rzecz. Zasterujemy teraz wyjściem do bramy. Będzie to dobrze widać, że to sterowanie też nie ma żadnych opóźnień. Zobaczymy to tutaj na mierniku, gdzie zamknie nam przekaźnik obwód normalnie otwarty. Proszę zobaczyć, jak szybko następuje zasterowanie tego przekaźnika. W kolejnej części pokażę, jak programujemy stację bramową, czyli ustawiamy sobie kod wejścia, kodujemy breloki, podłączamy elektrozaczep, ustawiamy czasy otwarcia. To wszystko będzie w następnej części.